Hej, hej, witajcie w kolejnym odcinku mojego autorskiego wyzwania Lodowe Dziedzictwo Challenge. A dzisiaj, jak widzicie, witam Was w kasie, ponieważ poprzebierałam chłopców. Chłopcy teraz no znacznie się od siebie różnią w porównaniu do wcześniejszego etapu dziecka. Mają inną fryzurę, mają inny styl, także to też bierzcie pod uwagę, jak będziecie się zastanawiać, kto ma być tym dziedzicem. A zanim zacznę, to chciałabym Wam przedstawić może nie zasady wszystkie, ale parę zasad, które będą w następnym pokoleniu. Jak już pewnie zauważyliście po pokoikach chłopców i po ubraniach, w następnym pokoleniu kolorem przewodnim mniej więcej będzie fiolet, ale również błękit, co zobaczycie już za niedługo. Co na ten moment możecie wiedzieć o następnym pokoleniu jest to, że cechy naszego dziedzica to kreatywny, romantyk i leniwy. Chcę zaznaczyć, że kolejne pokolenie będzie się opierać głównie na kreatywności. Od razu też powiem, że nasz dziedzic nie będzie się przywiązywał ani do miejsca zamieszkania, ani do pracy, ani do osób wokół niego. Myślę, że to jest duża podpowiedź, która może pomóc Wam wybrać dziedzica. No i nie trzymam Was już więcej w niepewności i pokazuję Wam, jak wyglądają chłopcy. No na pierwszy ogień idzie nasz starszy bliźniak, czyli Elliot. I tak się on prezentuje. Jak widzicie, no ubrałam go dość tak elegancko, ale zanim o tym, to pokażę Wam, jak wygląda jego twarz. Możecie pisać, co sądzicie o nim w komentarzach. Powiem Wam, że nawet mi się podoba, chociaż na początku byłam trochę sceptyczna, jak go zobaczyłam, ale jest całkiem, całkiem. Dobrałam właśnie takie dłuższe włoski i tak się prezentuje w pierwszym stroju codziennym. Oczywiście zrobiłam mu pięć takich stroi. Drugi strój to zwykła po prostu koszulka. Następnie mamy taki sweterek. Mówiłam, że będzie ten fioletowy kolor, także tutaj też chciałam u każdego z bliźniaków trochę go przemycić. Czwarty strój to taka koszula. No mówiłam, to jest bardziej styl może nie elegancki, ale taki no bardziej romantyczny, można powiedzieć. No i piąty strój to jest taka bluza. Wizytowy prezentuje się właśnie tak, zwykła koszula z muszką, sportowy strój do snu, imprezowy, do pływania, na gorącą pogodę i na zimną pogodę. No a teraz pokażę Wam, jak wygląda Theo i myślę, że możecie tutaj zauważyć, że on jest bardziej ubrany w takie luźne ubrania. No i zobaczcie właśnie, jak on wygląda. Ma na sobie taką kurteczkę i bluzę, a z bliska prezentuje się w taki sposób. No widać trochę różnicę między nim a bratem. Są całkowicie różni, to nie są bliźniacy jednojajowi na pewno. Pierwszy strój, jak już widzieliście, prezentuje się w taki sposób.
Drugi to taka zwykła biała bluza. Trzeci strój, no to taki na luzie, zwykła bluzka. No i również taka polówka. No jak widzicie, on jest bardziej, tak jak mówiłam już parę razy, on jest na luzie ubrany. Jemu ma być wygodnie, on jest tutaj leniwy. Strój oficjalny prezentuje się w taki sposób. Sportowy, do snu, trochę podobny do brata. Imprezowy, do pływania, na gorącą pogodę i na zimną pogodę taka kurteczka bez czapki. Dajcie znać, co sądzicie o bliźniakach, który wam się bardziej podoba z wyglądu. Na dole trwa impreza, a ja wam jeszcze tutaj pokażę pokoje i to jest pokój Eliota. I od razu powiem, że podzieliłam chłopców zainteresowaniami, ponieważ Eliot jest bardziej taki kreatywny pod względem malowania, rysowania. Ma tutaj właśnie taki tablet rysowniczy, na którym będzie mógł malować. Pokój nie jest jeszcze skończony, bo mamy aktualnie siedemnaście simoleonów. Te pięć tysięcy, które zarobiliśmy w tamtym odcinku, tak wiecie, ze względu na te tutaj wyzwania, usunęłam. Nie wykorzystywałam ich, także na spokojnie będziemy się dorabiać i będziemy te pokoje poprawiać. A teraz jesteśmy w pokoju Theo i jak tutaj widzicie, Theo ma komputer, który był przeniesiony z tego biura. No i Theo jest bardziej uzdolniony pod względem muzycznym. Nie rysuje on, on tylko gra tutaj na instrumentach. Będzie się on uczył grać na gitarze, na klawiszach. Także myślę, że to bardziej do niego pasuje. Poprawiłam też tutaj łazienki chłopców, dodałam inną umywalkę oraz toaletę. W obydwu łazienkach to wygląda tak samo. Zawołamy wszystkich na posiłek, bo mamy tutaj zimową fiestę, jak pamiętacie.
Yeah.
Wszyscy nie sobie tutaj pozabierają, ale mogliby się poprzebierać w te codzienne stroje. Tu idzie jeszcze Eliot, także też nie on się przebierze. Świętujemy na całego. Mało miejsca, bo nie mamy aż takiej wielkiej jadalni, żeby wszyscy się nam tutaj pomieścili.
Guma Zanks.
Ale myślę, że możecie sobie tutaj porozmawiać.
Kosher and Goya Scoof.
Nie musicie w takiej ciszy jeść. Może dajmy sobie tutaj
Su Su Sula.
Oh, boom.
Sula.
pogawędkę. Kryształ zjadła i myślę, że dam ją tutaj, żeby umieściła stertę prezentów pod choinką. Wiecie, to będą takie prezenty dla chłopaków na urodziny, z okazji właśnie urodzin, żeby mieli tutaj takie małe prezenciki.
Yaba.
Zobaczymy, co im się wylosuje. Każdy sobie otworzy tutaj po jednym. Myślę, że dodamy jeszcze prezenty. I jak wszyscy zjedzą, zaprosimy ich na górę. Mamy już tutaj wszystkich i myślę, że będą sobie tutaj otwierać. I otwórz sobie prezent. Ty również otwórz prezent. Zobaczymy, co tutaj dostaną.
Prezu? Ooh.
Usiądź sobie, Quentinie, nie stój. No. Tutaj Elliot podostawał różne części do ulepszeń. Teo dostał dwa tysiące uncji podmorskiego złota. Nie wiem jeszcze, co to znaczy, ale czy to jest w wyposażeniu rodziny? Bo dostaliśmy w międzyczasie jeszcze wypłatę Quentina. A, to jest coś takiego. No ale myślę, że taki świecznik nam się nie przyda i sprzedamy go. Będziemy mieć później tutaj na jakiś remont tego domku. Rodzice też będą tutaj otwierać prezenty. Myślę, że należy im się przez ten cały rok dostać przynajmniej jeden prezent. Co my tu mamy? Tak, mamy tutaj jakiś zestaw kolejkowy. No myślę, że możemy tutaj gdzieś go postawić. Na razie niech tutaj stoi. Myślę, że go trochę zmniejszymy. Czy da się zmienić kolor? No niby się da, dajmy ten. I mamy stojak na przyprawy. Użyjemy go, myślę, gdzieś tutaj. Może położyłam go tutaj za kwiatkiem. I niech sobie tutaj chłopcy porozmawiają ze wszystkimi. Przywitaj się z Moniką. Ty tutaj sobie też porozmawiaj. Mamy tutaj Kamilę. Z nią też fajnie byłoby tutaj porozmawiać. Może jakieś plotki poplotu-, poplotkujcie sobie. Mają wszystko już wypełnione. Kryształ tak samo. No tutaj widzę, że chłopaki również, także wszyscy mają udane święta. Fajnie. Wy sobie tutaj porozmawiajcie. Myślę, że oni też lubią mieć taki spokój i mogą między sobą porozmawiać. Chłopcy mają tutaj swoją imprezę urodzinową, także no weźcie sobie może jeszcze tort. Zauważyłam, że Elliot ma bardzo niską relację z Rossem, dlatego myślę, że troszkę ją tutaj podbijemy. Niech mu pochwali strój. Coś tutaj mu pozaznaczam, żeby ta relacja poszła do przodu. Bo fajnie by było, jakby no dość takiej na równym poziomie mieli te wszystkie relacje między sobą. Zobaczcie, mamy tutaj świętego Mikołaja. Ale się śmieję. Myślę, że możemy go poprosić o prezenty. Czy da się to zrobić w ogóle? Dokłada nam prezenty tutaj pod choinkę. Ale czy my możemy od niego poprosić te prezenty? Wesoło się z nim zapoznaj. Zaraz zobaczymy. A gdzie on nam ucieka i gdzie? Pewnie tutaj do chłopców, tak? Nie, on sobie po prostu... A, tutaj przyszedł. No dobrze.
Arpanaya.
Wesoło go powitajmy.
Ubadorig, huh?
Elio tutaj prosi o prezent. Za chwilę też zaznaczymy Teo, żeby poprosił o ten prezent. No zobaczymy, co dostanie.
Dita.
O, chyba coś fajnego. Co dostałeś? Wyświetli nam się tutaj.
Sul
Tak. Jazzowe koty. Okej, nie wiem, co to jest, ale był ucieszony. Nic to tutaj by było.
Uh, Sharbo.
No i teraz Teo.
Co ty dostaniesz? Teo też się cieszy, także już patrzymy, co on tu dostał. Dostał bekonit, okej. Wysłałam gości do domów i chłopców, żeby tutaj sobie skorzystali, się ogarnęli. I widzę, że bekonit to jest tutaj jakiś metal, także myślę, że go sprzedamy. A to, co dostał Elliot, to jest obraz. I myślę, że prawdopodobnie też go sprzedamy, bo to akurat nam tutaj do domu nie pasuje. Także no trochę zarobiliśmy dzięki temu Mikołajowi. On tu dalej jest. Może ty też poproś go o prezent, co? Dostaliśmy tutaj wydajny P C. Także okej, zobaczymy, co to jest dokładnie. Ty też go poproś o prezent. I myślę, że położę wszystkich spać. Jeszcze ty, Quentinie, weź to posprzątaj. Ale sobie tutaj <laughs> pochołują. A czemu nie poprosiłaś go o prezent? On sobie zaraz pójdzie, a my nie będziemy mieć prezentu od niego. A fajnie by było coś dostać, to wiecie, więcej pieniędzy dla nas zawsze. Dostaliśmy slablet. Fajnie, będziemy mogli tutaj wykorzystać go, ale na razie myślę, że ona już się położy spać. Quentin się tutaj ogarnie. Dobra, nie rób tego, tylko skorzystaj. Weźmiesz sobie prysznic i może zrobię im małe bara-bara z okazji święta. Tak, tak jak myślałam, to jest po prostu komputer taki zwykły, ale myślę, że też go sprzedamy, bo nie potrzebujemy tyle komputerów. Mamy już dwa. Ten mamy od naszej Crystal z pracy, ten mamy stary tutaj z tego biura. Czemu ty nie śpisz? Halo, do spania idź. Mamy poranek, chłopcy już tutaj wstali. Myślę, że mogą sobie skorzystać. Mimo że jakoś tak bardzo nie chcą. Zmienimy im strój, może na ten drugi, który mają ustawiony, żeby się nie zastanawiać. Fajnie by było, jakby było śniadanie, także chodź Crystal, ja ciebie też przebiorę. I myślę, że zrobisz coś do jedzenia, chyba że mamy tutaj... Mamy jakieś klopsiki, no ale klopsiki to nie do końca tak na śniadanie, także zrobimy może omlet. Crystal jest bardzo ambitna, bo chce pracować ciężko w pracy, mimo że ona już ma, jak pamiętacie, dziesiąty poziom kariery, także już wypełniła to, co miała tak naprawdę zrobić. Chłopcy tutaj chodźcie, usiądźcie, poczekacie na śniadanie, a Quentin? Quentin sobie śpi. Myślę, że może tak samo skorzystać i się w coś przebrać. Crystal ma trzy i pół tysiąca tych punktów, także chciałbym jej tutaj coś wykupić. Myślę, że najlepszą opcją będzie ta bezwstydna. Może jej się to nawet przydać, także bierzemy to. No i za resztę może weźmiemy uważną, mile widziana. Myślę, że to też fajne i tą szybką sprzątaczkę. Okej, mamy niezapowiedzianego gościa. I Ross przyszedł nam po prostu tak o sobie do nas, do domu. Nie wiem dlaczego. Chłopcy są jeszcze w szkole.
Jest dwunasta godzina, on, nas, on do nas wbił tak o, tak bez niczego, bez pytania. Ross, czy ty naprawdę dobrze się czujesz, że nam tutaj wchodzisz? Wyjdź sobie stąd. Chłopcy mają kiepską zabawą i myślę, że to jest dobry moment, żeby mogli sobie tutaj poćwiczyć tą kreatywność na różne sposoby. Myślę, że ty możesz zacząć tutaj malować postać. Fajnie by było, jakby sobie pomału już tutaj rozwijali te umiejętności. Elliot ma tutaj pragnienie, żeby bawić się w Luna Parku. Myślę, że możemy się tam wybrać. Może nie dzisiaj. Dobrze, że wprowadzili ten taki tablet, bo nie trzeba tej sztalugi kłaść. Jest taki bardziej nowoczesny. No, zobaczmy, jak tutaj idzie Teo, nauka na pianinie. No, nawet mu idzie. Kasię muszę im chyba ustawić, żeby tym, co się zajmuje, rosła im zabawa, bo Teo rośnie ta zabawa, widzę. A tutaj Elliot jest dość taki nie do końca bawiony tym, co robi, można tak powiedzieć. Mamy drugi poziom gry na pianinie naszego Teo, fajnie. Chodź, Quentinie, ty tutaj na górę. Myślę, że sobie usiądziesz i będziemy sobie tutaj jeszcze programować, pohakujemy, pieniądze nam się przydadzą. Mimo że mamy już siedem tysięcy, to mimo wszystko te, no, te pieniążki nam się przydadzą. Myślę, że ty możesz tutaj przyjść do twojego brata i porobisz sobie coś na komputerze. Macie jeden komputer. Może jednak to kupię Elliotowi ten komputer tutaj. No zobaczymy. No, Elliot już się dość fajnie czuje. Myślę, że będzie mógł sobie wrócić tutaj do swojego pokoju i zajmiemy się dalej tym malowaniem. Bo naprawdę chciałabym, żeby on się tutaj poświęcił temu malowaniu. Dzięki niemu też będziemy zarabiać pieniądze, bo te obrazy na pewno będę sprzedawać, bo nie są one nam potrzebne. Zapomniałam jeszcze, że oni powinni odrabiać pracę domową, także myślę, że ty nie będziesz tutaj malował, tylko zaczniesz ją odrabiać. Obydwaj tutaj odrabiają pracę domową w kuchni. Może to lepiej, na przykład sobie, wiecie, podpowiadają albo coś w tym stylu, także niech sobie oni tutaj odrabiają. Kryształ robi tutaj przy rakiecie. Quentin sobie tutaj hakuje, także myślę, że zobaczymy się dopiero rano. Mieliśmy tutaj jeszcze omlet w lodówce, także no wszyscy sobie zjedzą śniadanie. No myślę, że może pójdziemy dzisiaj z chłopakami do szkoły.
Oh, yeah,
Fajnie by było tak jeden dzień przynajmniej z nimi tam iść. Tak, jesteśmy pod szkołą chłopaków. Jest to szkoła z gry, nie zmieniałam jej w ogóle, bo w sumie nie spodziewałam się, że przyjdziemy do niej, ale mimo wszystko tu jesteśmy. Mamy tutaj zadania, że mamy poranny czas wolny i jest tutaj, że dowie się czegoś od dyrektora. Także idziemy do dyrektorki. Myślę, że oni sobie tutaj obaj usiądą. Jesteśmy u dyrektorki, na szczęście nie na dywaniku.
Ubep Yakabu.
Myślę, że mogą się tutaj z nią powitać. Czy to był dzwonek? Czy my powinniśmy już iść? Widzę, że wszystkie dzieci nam już tutaj podorastały do nastolatków.
Fajnie, fajną mamy klasę. Weź udział w sprawdzianie. A jak mamy wziąć udział w sprawdzianie? A, oni chyba teraz piszą sprawdzian. No nie wiem, powiem wam, że jakoś jestem zagubiona w tej szkole. Nauczycielka sobie poszła, a my robimy tutaj drugiego psikusa przy tablicy. Ale tutaj nic na niej się nie zmienia, także... No nie wiem, nie wiem, co tutaj się stało. Tutaj ktoś inny będzie, tak?
Blue.
Freya będzie na nas krzyczeć.
Emka.
Dobrze, że na nas patrzy. <laughs> To ja myślę, że oni będą mieć koło siebie szafki. Także przejmujemy sobie szafki na własność. Myślę, że Elliot przyczepi dekorację w stylu luźnej elegancji. Nie mam pojęcia, co to znaczy. No a nasz Theo może w tym stylu grunge. Zobaczymy w ogóle, jak to wygląda.
Rotes.
Okej, myślę, że jak najbardziej pasuje do Theo. No do Elliota trochę mniej to pasuje. Wydaje mi się, że to jest trochę za bardzo różowe. Może usuń te dekoracje. No dobra, niech będą te z motywem gier wideo, wiecie, i tata się tym zajmuje, także on też tam sobie wcześniej coś pograł.
Sleckum Swave.
Zobaczymy, jakie ma w ogóle umiejętność.
Uh, Bakinja.
No ma na pierwszym poziomie, no to niech będzie tak.
Whoa!
O, mamy koniec przerwy. Idziemy znowu na lekcję. A mamy tutaj napisz sprawdzian i oni mieli wcześniej napisać ten sprawdzian. No, nasza klasa już jest w pełni. Będziemy pisać ten sprawdzian. Znowu zadzwonił dzwonek, czyli chyba koniec, a nie. A nie. Tak, wyciąga... Nie wiem, co tutaj się stało. Dwa razy dzwonił dzwonek. Nie do końca rozumiem tej szkoły w Simsach. W ogóle praktycznie jej nie rozumiem. Jestem strasznie tutaj skołowana z tym, co się dzieje. Okej, ja już skończył naukę w tym tygodniu. Wyniki sprawdzianów. Okej, mamy tylko tyle, że muszę się przyłożyć do nauki. O nie, Teo nie zaliczył sprawdzianu, to niemożliwe. No niemożliwe. Dobra, ale to jeden, a drugi? Jeju, naprawdę. Nie wiem, dlaczego Quentin i Crystal tak szybko wrócili do domu w piątek, ale może po prostu dostali y, wolne i mogli wracać. Chciałam iść z nim do tego Luna Parku, ale mamy jeszcze zimę i kończy się ona za jeden dzień. Także myślę, że może w przyszłym odcinku po prostu pójdziemy do tego Luna Parku. Do tej szkoły już nie mam bardzo zamiaru wracać i nie wiem, co tam się wydarzyło. No po prostu nie do końca mi się podobała rozgrywka tam. Chodź, Crystal, ponaprawiasz tutaj, później wytrzesz. Czemu tu jest tak brudno? Co tutaj się w ogóle wydarzyło? On ma tą cechę, że powinien szybciej dostawać awanse, a jakoś mu to nie idzie. Wiecie co? Wydaje mi się, że teraz będę robić tutaj sypialnię rodziców, bo oni mają cały czas taką samą tą sypialnię, nic się tu nie zmienia. A pasowałoby, żeby no coś tutaj się ulepszało. Nie będę wymieniać mebli, ale myślę, że dam jakieś firanki, może ściany podzmieniam, bo one są po prostu białe.
No na pewno w następnym odcinku ona będzie już trochę zmieniona. Teo tutaj gra, jak mu idzie, ma drugi poziom, ale już prawie trzeci, także myślę, że jak mu wskoczy trzeci, to pójdzie sobie tutaj grać na gitarze, żeby też miał, wiecie, i na tym, i na tym, żeby umiał grać. No zobaczcie, klasyczny obraz, kiepska jakość, ale bardzo fajny.
Uh, yip, yip, Spark.
Ale na razie go sprzedamy. Myślę, że on może narysować drugi taki obraz właśnie z tym królikiem.
Warwick.
To będzie idealnie pasował do kolejnego pokolenia.
Jeffy there.
A ja myślę, że tym widokiem Teo będziemy kończyć ten odcinek. Mam nadzieję, że Wam się podobało. Jeżeli tak, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i do zobaczenia w następnym odcinku. Pa, pa!